Co tam Betelgeza, Apophis, czarne dziury, loty na Księżyc, loty na Marsa, dodajcie do tej listy co chcecie, ale to wszystko i tak wyda się wam całkowicie bez znaczenia w porównaniu z tym, co udało się osiągnąć astronautom na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Panie i panowie, stało się. Mamy pierwsze kosmiczne wypieki. Houston, we have cookies. Tak dobrze słyszycie. Przebywający na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej astronauci przyrządzili pierwszą pieczoną potrawę w kosmosie. A dokładnie ciasteczka z kawałkami czekolady. Upiekli je Luca Parmitano wraz z Christiną Koch. Żarty żartami, ale trzeba sobie uświadomić, że takich eksperymentów nie prowadzi się dla zabawy. Całe przedsięwzięcie było całkiem poważnym doświadczeniem naukowym, w którym naukowcy, czyli astronauci, mieli za zadanie sprawdzić, czy można piec w nietypowych warunkach, a to może mieć bardzo duże znaczenie dla ludzkości. W trakcie eksperymentu mieli sprawdzić, jaki wpływ na wypieki w wysokiej temperaturze ma oddziaływanie mikrograwitacji. Jeśli chcemy myśleć o długich, załogowych podróżach kosmicznych do odległych zakątków na przykład Układu Słonecznego, należy zadbać o to, aby podróżujący kosmonauci mogli żyć w warunkach jak najlepiej odwzorowujących te, do których przyzwyczajeni są tu na Ziemi. Takie szczegóły jak zjedzenie od czasu do czasu świeżo upieczonego ciasteczka z kawałkiem czekolady, można się śmiać lub nie, ale może obniżyć poziom stresu i mieć ogromny wpływ na psychikę ludzi przebywających setki tysięcy kilometrów od swojej planety, a czasami nawet miliony kilometrów. Specjalny mikrograwitacyjny piekarnik o nazwie Zero G Oven, służący do prowadzenia badań nad transferem ciepła oraz właściwościami produktów pieczonych w przestrzeni kosmicznej, w którym upieczono te wspomniane ciasteczka, może pracować z temperaturą maksymalną wynoszącą trzysta sześćdziesiąt trzy stopnie Celsjusza. Piekarnik razem z ciastem został dostarczony na I S S na początku listopada zeszłego roku na pokładzie statku towarowego Cygnus N G dwanaście, który został wyniesiony na orbitę przy użyciu rakiety nośnej Antares dwieście trzydzieści plus, należącej do firmy Northrop Grumman. Ciastka zostały upieczone już w grudniu, jednak informacja o przebiegu eksperymentu została oficjalnie podana dopiero pod koniec stycznia. Parmitano i Koch mieli łącznie do dyspozycji pięć porcji ciasta, które na orbitę dostarczyła sieć hoteli Double Tree by Hilton. Astronauci przyrządzali ciastka w różnych warunkach, tak aby sprawdzić, jaki będzie optymalny czas pieczenia i schładzania. Pierwszy wniosek z eksperymentu był taki, że pieczenie w kosmosie zajmuje znacznie więcej czasu niż na Ziemi. W normalnych warunkach takie ciastka pieczone są podobno w temperaturze stu pięćdziesięciu stopni przez około dwadzieścia minut. Zaś pierwsze kosmiczne ciastko po dwudziestu pięciu minutach w tej samej temperaturze, no cóż, było bardzo niedopieczone. Kolejne dwa pieczone były przez ponad godzinę, I nadal były niedopieczone. Chociaż wyglądały już na prawie jadalne. Ciastko numer cztery siedziało w piekarniku przez równe dwie godziny. Zbrązowiało, pachniało i wydawało się, że jest dobre. Jednak na wszelki wypadek dla porównania efektów piąte ciastko pieczono przez dwie godziny i piętnaście minut w temperaturze zwiększonej do stu sześćdziesięciu pięciu stopni Celsjusza. Z uwagi na bezpieczeństwo i zdrowie astronautów nikomu nie wolno było jeszcze ich zjeść. Nie wiadomo więc, czy są w ogóle zjadliwe, jak smakują i która wersja jest najlepsza. Trzy z pięciu kosmicznych wypieków zostały już przetransportowane na Ziemię. Zamrożono je w laboratorium w Houston i po przejściu wszystkich badań zostaną poddane degustacji. No cóż, moi drodzy, takie kosmiczne, smaczne newsy dostarczamy wam między innymi dzięki patronom, którzy wspierają nasz kanał. Jeżeli też chcesz zostać jednym z nich, to link do naszego profilu znajdziesz w opisie filmu i w zakładce z kartami tutaj w prawym górnym rogu ekranu. Kliknij w to małe i. Zapraszam też na Instagram Astrofazy i oczywiście już teraz do kolejnego odcinka z serii AstroSzort. Trzymajcie się, do zobaczenia i smacznego.